Dzisiaj będziemy strzyc dupsko. Będziemy strzyc nożycami dupsko, ale nie rabiemu. Kurom. Tutaj mam oddzielone silki. No i prawdopodobnie jest tak, że kurom takim puchatym, włochatym, jak właśnie silki, trzeba wystrzyc okolice kloaki, <laughs> czyli dupki, żeby one się pokryły. Znaczy, żeby kogut pokrył kurę, to trzeba wystrzyc dupsko dookoła. Więc spróbuję to zrobić. Pierwszy raz będę strzyc kurę.
Patrz, żeby nie uciekła.
One nie uciekają do góry. Jak one nic nie widzą przez ten pióropusz. One w ogóle w naturze to by nie przetrwały chyba nawet jednego dnia, bo one widzą tylko to, co jest pod ich łapami.
No, no.
Się siusiaka obrębie.
Babciu, kura nie ma siusiaka, to dziewczyna.
To kura. Skąd siusiaka?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trzymać łapkę?
Wy jesteście takie niezdary. Nie wiem, ile tego się strzyże. Dużo czy mało?
A kto ci to powiedział, że tak robić?
No, tak czytałam.
A. Słucham. Mhm.
Dobra, czekaj. Depilacja bikini niedokończona. Już mam wszędzie te pióra.
Ja też. No.
<laughs> Powinna być pani zadowolona.
A oczy?
Oczy też?
No pewnie, no jak skoro ma nic nie widzieć,
Troszkę przystrzyc. Biedna kura.
to niech cośkolwiek zobaczy.
Tak jeździ sam, że musimy go schować nawet.
Muszę chyba tak pod włos jej strzyc, bo się łatwiej...
Oby troszeczkę, oby troszeczkę. Ale czy to się chociaż... O, super! I wystarczy. Bo kogut jej nie pozna. Emila.
No teraz to już naprawdę wygląda jak Rutkowski.
Identyko.
<laughs> Chodź. Chodź, jeszcze ciebie ogarniemy. O, to, no to, co ty, no co ty, no co ty. Słucham? Ciężki. O, jemu nie trzeba oczu strzyc.
Nie. Ale czekaj, jak jakiś...
Ale piękny jest, śliczny jesteś.
Jak krokodyl, jak dinozaur.
A, ty że szukała je takiego.
Przystojniaku.
Tak.
Czekaj, kogut.
Patrz, bo cię jak drapnie, to...
A one w ogóle mają czarną skórę, nie?
Mhm.
Wiecie w ogóle, że właśnie silki to są jedyne kury, które mają dodatkowy palec, nie?
Paznokcie. Właśnie patrzę.
No.
Szósty.
2, 4, 6, 7 palci.
6.
Nie, no to ten pazur taki. Możecie teraz znosić jajka.
Trzeba słomy dać, żeby miały gniazdko.
Gdzie tam słomy im nie trzeba, one wolą grzebać sobie.
A tam połóż te, Emilka, to połóż tam.
Ale gniazdko uwiją sobie.
Ale mi potrzebne jajka, a nie gniazdko.
No to w gniazdku ze słomy zniosą jajko. O, grzebie już.
Ale ona znosi jajka bez gniazdka ze słomy.
Rozumiem.
Lalo, gdzie jedziesz?
No to miłego drapania.
Gdzie jedziesz?
Przy okazji też wystrzygłam kochinki. Dwie kurki i kogutka. Dostaliśmy je już prawie rok temu. Kurki się pięknie niosą, no ale nie wiem, czy te jaja są zalężone, więc je oddzieliłam, ostrzygłam i od jutra będziemy zbierać jaja. No bardzo bym chciała takie kurczaczki. W ogóle te kury są mega, one niosą po 2 jajka dziennie. Dziennie. Niosą o połowę mniejsze jajeczka niż ta zwykła kura rossa. Ale 2 dziennie potrafią nieść. Nie mówię, że codziennie, ale się zdarza. O, więc silki i kochinki. Może nam się uda rozmnożyć. Fajnie by było. W tamtym roku były kaczki i gęsi, ale no w tym roku już podziękuję. Straszne brudasy i w ogóle kurczaki to co innego. O, mają tutaj radochę. I czekamy na jaja. Może już jutro coś będzie. Powinno być. W warzywniku rośnie, aż huczy. <laughs> Znowu wieje, no przepraszam. Nie mam jeszcze dobrego mikrofonu. No i tak się zastanawiałam, co zrobić ze sterty palet. Mamy stertę palet, już trochę rozwaloną. No i ze sterty kartonów, które zostały po wyściełaniu grządek. No to wymyśliłam, że z tego można zrobić kompostownik. Coś w tym stylu. Tutaj skierowany do północnej strony. 3 palety już wykorzystaliśmy, są skręcone. I zaraz jeszcze tutaj będzie jeszcze tu jedna paleta i tu boczna ścianka jedna. I to będzie taki dwukomorowy kompostownik, bo więcej nie mam palet. <laughs> I tak, tu będę robić, zrzucać wszystko, ułożę kompost, dostaję koszoną trawę od sąsiadów, bo na razie jeszcze tego zielonego nie ma tak dużo. Można też rwać pokrzywę i jakieś tam inne zielsko, jakieś chwasty z ogródka wypielone.
Ogólnie robienie kompostu to jest oddzielny temat, to opowiem później. Na razie zajmujemy się tworzeniem tego kompostownika. I tak tutaj po prostu z 5 zwykłych palet, to jeszcze muszę wykręcić tego wkręta. Z 5 zwykłych palet powstanie bardzo fajny kompostownik, po prostu darmowy, a na pewno będzie spełniał swoją bardzo ważną funkcję. Z przodu dam tylko jedną deskę tutaj na dole, żeby to się tak nie wysypywało. Co jeszcze mogę powiedzieć teraz? Kompostownik będzie przykryty, bo nie wiedziałam wcześniej, ale już się dowiedziałam. Do kompostownika nie powinien padać deszcz. O, więc będę musiała wymyślić jakieś przykrycie tutaj do niego. O, no i to tyle. Jeszcze może go troszkę do przodu przesuniemy. Może w ogóle w tą stronę bardziej. Tutaj jeszcze chyba zrobimy może trochę mniejszą, jedną grządkę podwyższoną. Tutaj mam zasiany bób. Jakieś tam... <laughs> Nawet szczerze powiem, że nie pamiętam, co tutaj posiałam, bo byłam tu z Laurą, ona mi biegała po grządkach i jak najszybciej chciałam to zrobić, siałam cokolwiek, aby posiać. No trochę tutaj już wyrasta z tego, o, pięknie. Wydaje się z wierzchu suche, a pod spodem mokre korzenie. Chwasty to kurcze, o, o, mokre, eleganckie. Grządka niepodlewana w ogóle jeszcze. Tu już podlewana, gdzie jest posiane, ale ta część... Tutaj planuję fasolkę szparagową, więc jeszcze nic nie było podlewane. Na tej grządce wyrosła mi cebulka. Cebula cukrowa. Pięknie. Chyba każda wzeszła. Ja wiem, że cebulę potrafi uprawiać każdy, ale to moja pierwsza cebula od wielu, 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 wielu lat. I strasznie się cieszę. No a pomiędzy cebulą jest już piękna marchew. No i piękne chwasty, ale to tam nie zwracajcie uwagi, bo to się wypiele. O, cyk, cyk. Pięknie całe wychodzą. Chwaściki to są nasiona naniesione wiatrem na ten przekompostowany obornik. No tego się nie da uniknąć niestety. Ja tam lubię sobie tak siedzieć, podłubać, podziubać. Więc nie ma problemu. No, marcheweczka rośnie pięknie.
Zielsko rośnie jeszcze piękniej. No i resztki z jakichś plandek i tak dalej, ale no to trudno. Pierwszy rok taki będzie, że właśnie troszkę tych śmieci będzie w kompoście. No, grządka. Ogólnie grządka wygląda pięknie. Marchew, marchew, marchew. Wszędzie jest marchew. Podlewamy codziennie. Wiecie co, ja się nie spodziewałam. Przeraża mnie to, bo na podlanie tamtej grządki tam są buraki, szpinaki, kopry i tak dalej, siane w tamtym tygodniu, więc jeszcze tam nic nie widać. Ale tamta grządka, ta grządka, pół tej grządki, folia. Znalazłam, dokupiłam lubczyk, czyli magi, tak zwaną, czerwona porzeczka, rabarbar. Tutaj jest burak liściowy. Tu jest jarmuż, jak dobrze pamiętam, a tu groszek zielony. Te trzy rządki, truskawki. Tutaj mam 5 drzewek rokitnika, maliny i ta grządka no tych różnych kwiatów miododajnych, motylolubnych, <laughs> dla zapylających różnych owadów. Ta grządka. No i podlanie tego to jest prawie 1000 litrów naraz. Po prostu mnie to przeraża. W folii mam sałaty różne. Te moje rozsady. Trochę im tu jest za gorąco. Dzisiaj będę otwierać okna, te okienka, żeby tutaj był dobry przewiew, bo tu nie jest też tak gorąco. No i pielenie się kłania, bo w tym kompoście ja się nie spodziewałam. Jest mnóstwo tego, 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 tego. Cyk, cyk, to się piele fajnie, szybko, więc póki tego nie ma, nie wiadomo ile, to trzeba to wszystko szybko wydziubać. Wydziubać, wydłubać. Sałata się poprzyjmowała. Nawet puszcza nowe listeczki już w środku. O, to już jest nowy listek. To jest nowy listek. Więc jest naprawdę spoko. O, tu jedna może zdechła. A może i nie.
Listeczek jest nowy, więc może to przeżyje. Zaraz pootwieram tu okna. Ej, już mi rzodkiewka wzeszła, ale czad, ej! Haha. Tylko muszę ją szybko opielić, bo już nie widać, gdzie jest rzodkiewka, a gdzie jest ten. Te chwasty. No, pięknie. W szoku jestem, ja to siałam 5 dni temu. To są dwa rządki. Rzodkiewki. Tak na próbę sobie zasiałam. No i tutaj zostawiłam takie miejsca na pomidory, no nie? Między tymi, jak nie zdążymy zjeść sałaty, czy ona nie zdąży urosnąć, to miejsce na pomidory. No i dzisiaj posadzę rozsadę pora. Zobaczcie, ile mam tutaj skarbów. Całą wielką taczkę super rzeczy. Zacznę od kompostownika. Tak jak mówiłam, zrobiłam tutaj dwie deski z przodu. Bardzo fajnie to wygląda, przynajmniej mi się podoba. Wyszedł ogromny. Jedyna nieekologiczna rzecz, jaką w nim zrobiłam, to namaluję go farbą na zielono. Nie miałam czasu teraz, więc zdążyłam tylko dół tej pierwszej, tego pierwszego no, pojemnika jakby. To będę już resztę malować dzisiaj. A dół dlatego, że chciałam już dzisiaj zacząć robić kompost i no później jak już on będzie wysypany, to nie pomaluję tego. Kartony zmokły, wyschły, zmokły, wyschły i tak w kółko parę razy, bo trochę miałam mniej czasu <laughs> niż mi się wydawało. I tak, tutaj mam, już mówię, dostałam od sąsiadów koszoną trawę. Była cała taczka, ale ona leży tutaj już trochę czasu, bo wcześniej nie miałam czasu. I no teraz jest może tak 3/4. Resztę dosypałam obornika króliczego. Posprzątałam tam troszkę na bieżąco jakieś klatki. Tutaj na wierzch teraz jeszcze posprzątałam ściółkę u kur silek w klateczce. No i jeszcze mam najlepsze, czyli skorupki z jaj kurzych. Chyba tylko kurzych. O nie, jeszcze jakaś i ta perliczka się trafiła. Perlicze jajo. Tutaj są w ogóle chyba... Tak, to są jeszcze <laughs> ze święconki jaja malowane, ale to jest barwnik naturalny, nasz cebulnik. No to jest więcej perliczych jaj.
Będę je wkruszać do kompostu. Nie no, ręczniczek jeszcze się trafił. W ogóle to wszyscy mi zbierali te jajka, te skorupki. Teraz to muszę tak ustawić, nie wiem, czy dam radę. Aha, tu jest taka górka. O tak, i tak bezpośrednio na... O, świetnie. Świetnie, fantastycznie. Co tu tutaj wpadło? Sęk wypadł. Sęk z palety. Dobra, to będzie kompostem. Świetny podjazd jest z tej taczki. Akurat, o, nie będzie się wysypywać, jak będę wrzucać. Na karton dam najpierw tę brązową część. Tą brązową część, później, czyli tą ściółkę od królików, od kur. Później pójdzie skoszona trawa, zielona część. No i na to jeszcze jakiś tam obornik pewnie od koni, od czegoś tam jeszcze wybiorę i no i to trzeba będzie przekładać tak warstwami. Trochę więcej tego obornika, czyli tej brązowej materii, a tam chyba 1/3 gdzieś około. No tego nie ma sensu mierzyć i tak dalej, to i tak, i tak się zrobi z tego kompost, ale tego zielonego ma być troszkę mniej. O tak. No, może jeszcze domaluję dzisiaj ten kompostownik. Maluję oczywiście tylko z zewnątrz. W środku farba jest niepotrzebna. Te palety były trochę niebieskie i trochę to przebija ta farba. Ale to nic. To nic. Dobra. Wrzucam najpierw tę brązową część. Tak wygląda już kompost po wyrzuceniu z taczki, przerzucony do góry nogami. W tą trawę trochę mi napadał deszcz, ale to fajnie, ona jest mokra. Teraz taki kompost można jeszcze podlać konewką wody, żeby tam do tego kartonu, do tej słomy, która jest najniżej, do tej ściółki od królików, bo ona jest bardzo sucha, też trochę wilgoci się dostało. Tu jeszcze na wierzch przysypię to trochę, no zobaczę, jak się tam dzisiaj wyrobię, czy trochę wybiorę jeszcze z jakiejś klatki, czy od kur, czy coś, to czegoś tam dorzucę, jakieś ściółki. Ale nawet o, stąd tutaj mam trochę słomy takiej z boku, to nawet tą słomą kilka, kilka razy widłami rzucę i tak, żeby przykryć to, żeby to nie parowało też za bardzo. No i kompostownik, tak jak widać, jest zwrócony w stronę północy. Tam mamy południe.
Żeby on tutaj się sobie nagrzewał, wtedy kompost szybciej się robi, szybciej w wyższej <laughs> temperaturze te bakterie szybciej rozkładają materię. A otwarte jest z tej strony. No i tutaj sobie myślę, że tu na dole posieję sobie, wrzucę tutaj trochę tej ziemi i posieję kosmosy na przykład, coś takiego. Tylko najpierw to jeszcze skończę malować. Takie mam plany. Ja mam w ogóle bardzo dużo planów, jeżeli chodzi tutaj <laughs> o tą przestrzeń, o tą mini przestrzeń. Mam nadzieję, że mi się zmieści wszystko. Salsa przyszła sprawdzić. Co tam, w porządku? Dobrze zrobiony kompost? Tak? Mam nadzieję. No i to chyba na razie tyle. Po prostu trzeba układać warstwami, jak to trochę zacznie się rozkładać, zostawić to i co kilka tygodni trzeba to przerzucić, żeby kompost zrobił się szybciej. Więc wtedy wykorzystam tą przegrodę, przerzucę tutaj, po jakiś tam znowu, bo to chyba tak średnio co 2-3 tygodnie się to przerzuca. Z powrotem tutaj. No, jakoś tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie. Czy to zadziała, <laughs> czy wyjdzie coś fajnego. Ale myślę, że materiał na kompost jest ekstra. Wali z tego, jak nie powiem skąd, jak ze śmietnika. Ale to o to chodzi, no. Obornik też śmierdzi, a jest życiodajny. W ogóle, dobra, najpierw tutaj pokażę. Moje sałatki żyją, mają się bardzo dobrze. Już wypuszczają kolejne listki. Nawet sałata lodowa. O, jestem strasznie szczęśliwa. Tutaj jedna mi... Uuu, a to coś już sobie zjadło. Aha. Odgryzione. No to fajnie. Coś tu mamy. Jakiegoś szkodnika. Super. Super. Mam nadzieję, że za następne się nie weźmie. Bo jeszcze... O, tutaj wczoraj podlewałam troszkę. No, kurde. Tak samo. Odgryzione. Ha.
Niedobrze. Niedobrze, mamy tu jakieś szkodniki. Dobrze jest przekopać tak sobie ziemię i poszukać przy roślince, ale no nie. Zwiał. To ciekawe, czy mi coś zostanie z tej sałaty. Tylko w takim tempie będzie mi tutaj wyżerać. Rzodkiewka wzeszła. Ech, super. Dobra, moja pierwsza mała prywatna porażka. To nic. Tutaj szpinak mi już wschodzi. Dwa rządki. Tutaj rzepa. Tak, rzepa. Też już dwa rządki. Tutaj czeka na kawałek zagona, czeka na fasolkę szparagową. A tutaj moje pory z mojej własnej rozsady, z której jestem mega dumna. Nie wiem, czy to się tak sadzi. Możecie mi napisać w komentarzach, jeżeli ktoś uprawiał pory. Czy to tak ma wyglądać. One są słabiutkie, bardzo liche. Delikatne niteczki, ale no żyją sobie, więc może coś z tego będzie. Liczę na to. Marchewka powschodziła. Tutaj trochę dosadziłam tych porów, pewnie za gęsto, ale serce mi bolało i nie mogłam ich wyrzucić. To, co mi zostało. Nawet wzeszła mi, jak ona się nazywa? <laughs> Pietruszka. Pietruszka mi wzeszła nawet. Rzadko ją siałam. Tutaj jeszcze nic nie wzeszło. Tutaj jest burak. Burak, tak. Nawet nie pamiętam co... O, tutaj coś wzeszło. Ale nie wiem co to. Nie wiem co tu siałam, naprawdę. Karteczki mi powywiewało, czy Laura powyciągała, nie wiem. Tutaj też nie pamiętam co posiałam. Koper jeszcze nie powschodził. No a szpinak już jest. Będę potentatem w uprawie szpinaku. W skrzyni trzy rządki. Mojej koleżanki dzisiaj nie ma. Koleżanki jaszczurki nie ma. Idę robić coś pożytecznego.